Witam Cię, siemanko, z tej strony Damian, zajmuję się promowaniem zdrowego stylu życia. Ten film jest pierwszym filmem z mojej nowej playlisty, którą nazwałem Ćwiczę i komentuję. W tej playliście chcę umieszczać filmy z moich treningów. Każde ćwiczenie chcę nagrywać z różnej perspektywy, z różnego ujęcia, tak żeby samemu też ocenić, czy mam dobrą technikę, czy mam złą technikę i żeby też dopatrzyć się błędów podczas wykonywanych ćwiczeń. Chcę tutaj zaznaczyć, że w tych filmach nie mam na celu pokazywania odpowiedniej techniki, nie jestem żadnym trenerem, nie jestem fizjoterapeutą, dlatego chcę, żebyście te filmy odebrali jako motywacja pod kątem zdrowego stylu życia, żebyście do swojego stylu życia dorzucili treningi siłowe, dlatego że sam osobiście uważam, że treningi siłowe są najlepszą aktywnością fizyczną, sportową, żeby zmieniać swoją sylwetkę, żeby spalać tkankę tłuszczową, budować masę mięśniową, zapobiec spalaniu mięśni właśnie, yy, kości, nawet przez osoby starsze. Także mam nadzieję, że jest to dla Was wszystko jasne i chętnie będziecie oglądali moje filmy i nie poleje się tutaj również w komentarzach pod tymi filmami fala krytyki, że mam złą technikę. Oczywiście będę też bardzo wdzięczny osobom, które dopatrzą się jakichś błędów i zwrócą mi uwagę w komentarzach w sposób kulturalny, a ja tym samym będę mógł też poprawić pod kątem technicznym czy, czy jakimś innym te swoje wykonywanie poszczególnych ćwiczeń, jak i tych treningów. I jeszcze w tym wstępie chcę zaznaczyć, że jeżeli będziecie wykonywali te ćwiczenia, to wykonujecie na własną odpowiedzialność. Ja nie chcę ponosić żadnej odpowiedzialności za nawet jakikolwiek wasz uszczerbek na zdrowiu, żebyście później nie powiedzieli, że a, robiłem takie ćwiczenie jak ty i jesteś winny, bo mam uszczerbek na zdrowiu, doznałem kontuzji i ty powinieneś za to odpowiadać. Takie coś sobie zastrzegam, także pamiętajcie, wszystko co robicie w domu czy też na siłowni, korzystając z moich filmów, z informacji na moim kanale, robicie na własną odpowiedzialność. Przechodzimy do filmu, w którym to wykonuję podgrzanie temperatury ciała i jest to ćwiczenie wykonywane na bieżni. I robię dwie minuty marszu, później dwie minuty takiego truchtu, jest to dziewięć kilometrów na godzinę, następne dwie minuty dziesięć kilometrów na godzinę, następne dwie minuty jedenaście kilometrów na godzinę.
I ostatnie dwie minuty znowu marszu i używam wzniesienia bieżni od siedmiu do dziewięciu procent. Dlatego podnoszę sobie temperaturę ciała, żeby po prostu było łeb, żeby po prostu było lepsze ukrwienie całego ciała, mięśni i później sobie przechodzę do rozgrzewki. Także ja tutaj mam dwie minuty marszu, jak widzicie już jest dwie minuty pięćdziesiąt cztery filmu i już zacząłem sobie truchtać. Także zaczynamy, tu już trzecia minuta, przechodzę do czwartej minuty, piąta minuta zaraz będzie. Także tempo będzie się zwiększać o jeden kilometr na godzinę i tak sobie biegnę cały, cały czas. Widzicie, jak tu bieżnia też pracuje, dlatego jest dobra bieżnia, która ma możliwość elektronicznego czy elektrycznego, mechanicznego wzniesienia pasa bieżni i żeby było elektryczne też ustawienie. Są bieżnie, w których można manualnie ustawić pas, wysokość pasa bieżni, ale te elektryczne zawsze są na takim, można powiedzieć, amortyzatorze, że ten pas jeszcze chodzi. Dlatego taka bieżnia chroni nasze stawy przed uszkodzeniem i ta bieżnia też jest bardzo dobra do domu, tak, dla osób wszystkich z otyłością, dla osób z nadwagą, z otyłością. Także bardzo polecam taką bieżnię i odsyłam też do filmu, który nagrałem o rodzajach bieżni i jaka bieżnia moim zdaniem jest najlepsza i na co zwrócić uwagę, jeśli chcemy wybrać bieżnię. Także tutaj nie ma za dużo co do gadania odnośnie tego filmu, jesteśmy już na końcu. O i tak jak widzieliście, zszedłem na boki bieżni, także chcę tu zaznaczyć, że jeżeli wychodzimy, schodzimy z bieżni już, wyłączamy ją, pas jeszcze nie stanął, ale już zeskakuję na boki bieżni, żeby tej bieżni nie męczyć. Także to by było na tyle z mojej strony. W następnym filmie pokażę, jak podgrzewam temperaturę ciała bez użytku bieżni. Także mam nadzieję, że taka tematyka Was zainteresuje, że ta playlista ćwiczę i komentuję Was zainteresuje. Mam nadzieję, że będziecie aktywni w komentarzach, zadawajcie pytania, oceniajcie te filmy i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych materiałach, jak i na moich live'ach. Live'y robię regularnie co sobotę o godzinie osiemnastej, wcześniej robiłem o dziewiętnastej, teraz będę robił o osiemnastej, także mam nadzieję, że będziecie obecni. Wpadajcie na te live'y, zadawajcie pytania, przygotujcie sobie pytania na kartce, wtedy będziecie gotowi do dyskusji ze mną na żywo. Jeżeli ten film Wam się podobał, zostawcie opinię w komentarzu, co myślicie o takiej playliście. Zostawcie oczywiście ocenę, kciuka do góry lub też kciuka na dół. Zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie i udostępnijcie ten film, jak i inne moje filmy. Mam nadzieję, że coraz więcej ludzi będzie się dowiadywać o moim kanale i będzie mieć pozytywny odbiór ten kanał. Także do następnego. Życzę dużo szczęścia i zdrowia.
Pozdrawiam.